Dzień doberek, dzień doberek. No ja już jestem w Poznaniu. Jeszcze się okazało, że ten kontener muszę odprawić. I ten, jestem właśnie na Wichrowej. Tutaj na agencji celnej, tu jest taki parking. Tam za tymi ciężarówkami, tam za naczepami jest ten, agencja moja celna. No i ten, byłem się dowiedzieć, jak tam to idzie. Powiedzieli, że w miarę szybko to pójdzie i jadę na ten, do Tarnowa Podgórnego rozładować ten kontener. <clears throat> No i potem, kurczę, no miałem mieć ten swarzędz. No ale no niestety Bartek powiedział, że tam yy, nie zdążą z towarem i ten, i odwołali to. A będę jechać do, wstępnie chyba, tak na razie powiedziano, że do Koła będę jechać. Na jutro załadunek. No nic, no nic. Zobaczymy, jak to będzie. Może zadzwonię do jakichś znajomych. Może ktoś będzie przejeżdżać <clears throat> przez koło. No i ten. No. No i potem będę jechać na Pomorze i co potem, nie wiem. Na razie jest środa. Po śniadanku kawę się pije w firmowym kubeczku i czekam za telefonem. No i fajnie, już odprawiony. Już się zbieram do wyjazdu. No tak patrzyłem, to mam ile? jedenaście kilometrów do celu? Coś takiego. O. Dobrze? Chyba dobrze.
Nie. Okazało się, że dwie skrzynie mam rozładować. Teraz właśnie mi pani dzwoniła właśnie od was.
Dobra, numery. Widać na wyjeździe? Tam są drzwi dookoła, tam droga prowadzi. Tu na zewnętrznej ścianie było takie wielkie logo S U S. To pod tym logiem pierwsze drzwi na lewo i tam jest biuro dla kierowców.
Mhm, jest.
Tam człowiek pod którą rampę i wszystko.
Dziękuję.
No ja już się rozładowałem. Pierwsze miejsce, jadę na drugie miejsce. Niby tam Google pokazywał, że na drodze mnie czeka godzinny korek. Ciekawe. Bo niby ta obwodnica Poznania, w sensie z A dwa jest, są tam jakieś remonty, przygotowują tam na trzy pasy. Nie wiem, czy przez to będę jechał, to się zorientuję, jak to wygląda. Dobra. No i po wielkich trudach dojechałem na drugie miejsce za rozładunku. Chłopaki mnie zdejmują. A przejazd przez Poznań e, od Tarnowa Podgórnego, tutaj koniec e, tego Poznania, tutaj przy wylocie S jedenaście, zajął mnie jazdy półtorej godziny, a jechałem no z dobre dwie, ponad dwie godziny, no. Więc masakra, masakra. A właśnie dostałem już yy, zlecenie na koło. Tak, koło, tak, koło. I będę jechać na załadunek. Zobaczymy, może jeszcze dzisiaj mi się uda. Może tak, może nie. Zobaczymy. To do później. No i co? No i dzwoniłem do tego, do klienta, tam gdzie mam załadować się w kole, z pytaniem, czy mnie załaduje, tak, czy mam się śpieszyć, czy mam się nie śpieszyć. No i powiedział, no niestety jutro rano. Więc starym swoim szlakiem, tak jeździłem kiedyś na Hamburg i z powrotem, mm, zawitałem tutaj do mojej starej myjki. Tutaj przy starej dwójce, zjazd września na A dwa. No i ten, będę myć samochód, bo jest strasznie brudny, a już jest taka pogoda, że już mi nie będzie się chciało samemu pewnie myć. I ten, no akurat przy okazji też sobie zjadłem, więc summa summarum za sto złotych wszystko łącznie, umycie auta i zjedzenie obiadu dobrego. Słuszna cena. No, jeszcze skoczę sobie tutaj na, w Koninie na C P N, yy, na Orlena. Wiem, że tam jest prysznic, tam się umyję i będę jechać na pauzę dookoła. Ojej, oj, oj.
No kochani, ja już jestem załadowany. Ładowali mnie takie skrzynie, jakieś tam, kurczę, nie wiem, coś związane z do ubojni. Się trochę chłopaki namęczyli niby, kurde. Bardzo ładny kontener. Bardzo ładny kontener. Yy, wymiarowy. A się natłukli. Natłukli. Stawiali jedną obok drugiej. No i niestety jakoś tak, kurde, im ciężko szło. Musieli dobrze ostro wbijać te skrzynie. Ale no cóż. To nie moja wina. Może za dużo pospawali. Nadspawali. Bo to jest metalowe. Po cynku. A, no dobra, w kole załadowane. Jadę do G. Jadę do G C T, do Chińczyka. I zobaczymy, co będzie później, bo na razie Bartek mi coś szuka, ale jeszcze nie wiem dokładnie co. To do później. Cześć. O, dzisiaj mamy piąteczek, piątunio. I ten, jestem w Gdańsku, bo robię taki malutki załadunek w Gdańsku. Z Gdyni ładowałem pusty i tu będę ładować w kontener i potem znowu do Gdyni i ten. A już mam robotę na, do domu, do Łodzi na poniedziałek, więc no co, no trochę się okurzył samochodzik i ten będę sprzątać. A mam trochę wolnego czasu, bo jeszcze nie ma awizacji na mnie, więc co mi tam zależy. Teraz, znaczy przedmuchane, no niestety. Tak to u nas się robi. Jak nie masz odkurzacza. Więc teraz preparacikiem sobie odtłuścimy wszystko. Ja mam taki zaczepisty, ale custom. Daje radę zajebiście, że tak powiem. Odtłuścimy, przygotujemy pod mleczko.
No, teraz już podkurzone, przetarte, odtłuszczone. Więc teraz mleczko nabłyszczające. No niestety ta sama firma nie mają takiego nabłyszczacza, tylko satynka, a ja lubię jak trochę błyszczy. No i dobra, no i wysprzątane. Od razu inaczej wygląda samochód. No ale ta pierwsza warstwa po tym środku trochę może nieciekawie wygląda, bo tam to naprawdę zaczepiście odtłuszcza. Jeszcze ma taką swoją, swoją podwłokę, ale przy drugim razie to już jest naprawdę super wygląda. To tylko czekać na zlecenie teraz.